12 297 zł brutto. Tyle miesięcznie zarabiać będzie Piotr Psikus, burmistrz miasta i gminy Kępno. Uchwałę w tej sprawie podjęli radni Rady Miejskiej w Kępnie. Miesięczne wynagrodzenie burmistrza ma kilka składowych. Wynagrodzenie zasadnicze to kwota 6000 zł. Do tego dodatek funkcyjny 2100 zł. Do tego dodatek specjalny 37% łącznie wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego, a także dodatek za wieloletnią pracę w wysokości 20% wynagrodzenia zasadniczego. To daje kwotę 12 297 zł miesięcznie.
Wynagrodzenie, które mi radni dzisiaj uchwalili zdecydowaną większością głosów, szanuję głos 20 radnych i dziękuję im wszystkim za taką uchwałę, jest porównywalne do zarobków innych włodarzy miast czy gmin na terenie naszego kraju. Nie jest to praca, jest to praca przez 7 dni w tygodniu i jest to praca bardzo wyczerpująca, ale nie narzekam z tego powodu, bo sam się na nią zdecydowałem, startowałem w wyborach. Jestem zadowolony, że takie wynagrodzenie otrzymuję. Myślę, że to jest takie wynagrodzenie, jakie otrzymywałem 4 lata temu. Także mogę tylko powiedzieć jedno, że niestety rewaloryzacji w samorządach czy w administracji samorządowej nie ma.
Powiedział Piotr Psikus, burmistrz Kępna, który zarabiać będzie o 1000 zł więcej od swojej poprzedniczki Anieli Kępy.